Się, że wskazał wtedy, że są ważniejsze wydatki.
Co wywołało wiele pytań, między innymi Małgorzaty Hursztyn, mamy 15-letniej Jagienki, dziewczyny z wrodzoną łamliwością kości i niewydolnością oddechową.
Wiele osób po ostatnim oświadczeniu premiera jest po prostu bardzo, bardzo zawiedzionych, rozczarowanych.
Tysiącom innych osób niepełnosprawnych odebrano nadzieję.
Żebym mogła być trochę bardziej samodzielna właśnie po to, by była asysta, żeby nie siedzieć z rodzicami 24/7.
Praca opiekunów osób z niepełnosprawnościami jest często ponad ludzkie siły.
Znam mnóstwo osób, dla których to jest być albo nie być.
Ale gdy rządowy pełnomocnik do spraw osób niepełnosprawnych odpowiadał na pytania w sprawie projektu, sala sejmowa wyglądała tak.